Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie. Czwartek rano, tradycyjnie e-kawa z Turniakiem. Tym razem moim gościem jest Marek Wzorek. Witaj, Marku.
Cześć Grzegorzu, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Słuchajcie, nasza kawa polega na tym, że rozmawiamy generalnie o networkingu. Marka poznałem właśnie, Marku. Kiedy my żeśmy się poznali, powiedz?
Wiesz co, no to ja ciebie, o tobie słyszałem w organizacji Toastmasters, jak byłem, natomiast pierwszy raz się poznaliśmy i widzieliśmy na Akademii Grzegorza Turniaka, gdzie właśnie chyba wtedy jak mnie zaprosiłeś jako, jako panelistę i do rozmowy na temat turkusowych organizacji, gdzie ja byłem prezesem zarządu firmy igus wtedy.
Aha.
I mieliśmy bardzo ciekawą rozmowę na temat właśnie samozarządzania turkusowych organizacji. Tak, także według mnie to było pierwszy raz, z tego co pamiętam, na żywo.
Cieszę się ogromnie. A powiedz mi, jak tak patrzysz z perspektywy, no już parę lat zawodowo pracujesz, te kilkanaście, jak networking się przydawał tobie w karierze i w biznesie?
No wiesz co, to tak, dobre pytanie, ponieważ z mojej perspektywy ten networking się zaczął wtedy, jak przede wszystkim postanowiłem, że ze takiego stanowiska doradcy technicznego i kogoś, kto był raczej na back-endzie w takiej rewelacyjnej firmie szwedzkiej Sapa, w której kiedyś pracowałem, stwierdziłem, że zmienię swój sposób funkcjonowania i wyjdę bardziej do ludzi. I to było powiązane z moimi studiami na M B A, czyli z, ze stricte takiego inżynierskiego kierunku z budownictwa i w branży budowlanej, bo to było właśnie Sapa Building System, tam pracowałem jako doradca techniczny. Trafiając na studia M B A poznałem wspaniałych ludzi. Wielu z nich jest moimi przyjaciółmi, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. I to mi otworzyło klapki, tak? Czyli poznałem tam mnóstwo prezesów, przedsiębiorców, dyrektorów zarządzających i przez to poznanie innych ludzi ja stwierdziłem, okej, no kurczę, oni mają przede wszystkim znacznie więcej możliwości, mają swoje firmy, mają swoje biznesy, mogą podróżować w różne miejsca, są zupełnie na innym poziomie niż ja, tak? No i właśnie takim jednym elementem, który wtedy stwierdziłem, że muszę poprawić, to jest muszę po prostu zmienić z takiego swojego bycia w tyle i bycia bardziej od strony wykonywania pewnych rzeczy, które ktoś mi mówi, na to, że ja muszę przede wszystkim nauczyć się komunikować lepiej z innymi, ponieważ jak popatrzyłem na to, gdzie oni są od strony takiej komunikacji, to ja popatrzyłem, okej, oni są tutaj, a ja jestem w tym momencie tutaj, nie?
I to spowodowało, że stwierdziłem, ok, no to muszę zrobić progres i postanowiłem zmienić branżę, zmienić stanowisko i poszukałem pracy w obszarze sprzedaży rynków Europy Środkowo-Wschodniej i dokładnie to zrealizowałem. Także i wtedy się mój networking, wiesz, uświadomiłem sobie, jak poznawanie ludzi, bo zacząłem pracować, zaczynając pracować w sprzedaży, tutaj też jest ciekawa historia, ewentualnie możemy do tego wrócić. Miałem bardzo dobrego mentora i szefa, który mi powiedział: Marek, no to tak, w tym momencie mamy na tym regionie, mamy zero sprzedaży, nie mamy żadnego klienta oprócz jednego małego w Polsce, twój jest cały rynek, możesz się kontaktować prawie z dużą częścią Europy i z Azją, no i rozwijaj to, nie? Masz do tego telefon, <laughs> masz do tego telefon, komputer i rynek jest cały twój, nie? I to rzeczywiście od tamtego czasu, no mogę powiedzieć, że to była taka moja drastyczna zmiana, która spowodowała to, że no właśnie, że zacząłem znacznie lepiej zarabiać, że zacząłem być znacznie bardziej rozpoznawalny, że robiłem biznes na miliony złotych, na miliony euro. No i to spowodowało taki duży krok w mojej karierze. Także a propos networkingu, to jest rzeczywiście istotne. Także, także dobre pytanie.
Pierwszego. Marku, ja pytam moich gości i gościnie o to, jak te metody moje pięć P, czyli trzeba się przygotować, przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się i na koniec podtrzymać relację, które z tych pięciu P przychodziło Ci łatwo, a z którymi troszeczkę trzeba było poćwiczyć, jak to zrobiłeś, jakie miałbyś z tego lekcje dla naszych tutaj y, oglądających.
Mhm. Tak, i to rzeczywiście jest dobrze, że o tym mówisz i to twoje pięć P jest rewelacyjne. Tutaj polecam również twoją książkę Nigdy nie stój sam, którą rzeczywiście dostałem od ciebie w prezencie i też dziękuję bardzo, że też mnie zainspirowałeś do mojej książki, ponieważ pamiętasz pewnie to spotkanie na Ursynowie, gdzie ja byłem na początku na razie z pomysłem pisania swojej książki, czyli od hierarchii do turkusu, czyli jak zarządzać w dwudziestym pierwszym wieku i w pewien sposób natknąłeś mnie również do tego, jak to zrobić, wymieniłeś się kontaktami. Też no, jeszcze dodam a propos tego networkingu, tak, zanim odpowiem na te pięć P, że rzeczywiście, popatrzcie, to co zrobiłeś, taką prostą rzecz, która jest dla jednej osoby, czyli połączyłeś mnie z OnePressem i z Helionem, to spo-, po-, powoduje czasami duży krok dla drugiej osoby, że czasami nam się wydaje, jak już jesteśmy w biznesie tam tyle i tyle, robimy takie i takie rzeczy, że czasami jedna mała rzecz, którą rzeczywiście zrobiłeś, spowodowała dużą rzecz dla kogoś innego I super, że to robisz, ja też to robię też dla innych ludzi, no bo pracując jako coach i e, łącząc też między innymi różnych ludzi, pomagam ludziom się stawać milionerami e, i, i roz, rozkręcać ich biznesy, także to jest naprawdę rewelacyjne i ja zachęcam tego też wszystkich innych ludzi, żeby rozwijali te kompetencje networkingowe, no a ty to robisz bardzo dobrze, jesteś w tym ekspertem w Polsce, także żeby się uczyli od najlepszych. <laughs>
Dzięki. A teraz przechodząc do pięciu P, którymi szło ci łatwo, a które były pewnym wysiłkiem, jak, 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 jak sobie z tym poradziłeś?
Tak, dokładnie. No i tutaj odpowiadając na to pytanie, to jest tak, że ja jestem z natury e, introwertykiem, tak? I rzeczywiście, wiesz, przełamać się do tego, żeby jak ktoś jest właśnie z takim typem charakteru, że wiesz, lubi sobie posiedzieć, rozkminiać pewne rzeczy, a nie wychodzić do ludzi, to ten pierwszy aspekt jest kluczowy, nie? Czyli przygotowanie.
To przełamanie lodu?
Przy, tak, przygotowanie, nie? Że dla mnie to jest tak, jak ja to często też mówię w różnych miejscach, że to jest też, jeśli się człowiek nie przygotuje, to często to może być taki, to może zaliczyć falstart, tak? Czyli zrobi coś tak na szybko, bez przygotowania i to może zaliczyć falstart. To jest tak jak trochę takie, wiesz, przyjście i próbowanie ściąć drzewa bez naostrzenia piły. Nie? I ja pamiętam to moje pierwsze takie doświadczenie z tym, jak dla mnie to było takim przełamaniem się, gdzie wiesz, od mojego szefa, mentora dostałem informację, no Marek, no to masz w tym momencie zadanie pięćdziesiąt telefonów dziennie, tutaj masz częściowo listę klientów, ale też tą listę klientów sobie rozbudowywuj. No jeśli ja bym się do tego nie przygotował, wiesz, jak ja byłem taki mocno przeciwny temu wszystkiemu, jeśli bym sobie to nie przemyślał, jak ja to robię, e, ułożył sobie pewien plan tej rozmowy, to bym rzeczywiście tego nie zrealizował i to przygotowanie jest kluczem, bo jak sobie przygotujemy się dobrze, e, zrobimy sobie plan, co my chcemy zrobić, w jakim czasie chcemy zrobić, to później te wszystkie kolejne cztery idą łatwo. Ale właśnie to może być też takim elementem, który zapewni nam sukces, czyli właśnie to przygotowanie. Natomiast takim drugim aspektem, którym może być też również ciężko, to jest to podtrzymywanie kontaktów, tak? Czyli że, że wiesz, że z jednej strony przygotowanie, e, zaczynamy ruszać dalej, ale jeśli ludzie później nie podążają za tym i nie robią tego follow-upu, to, e, to, to często może być blokadą. Ja akurat mówię to z tej perspektywy, że ja też, wiesz, z jednej, z jednej strony jestem coachem biznesowym, executive coachem, pracuję z przedsiębiorcami, ale też mamy szkołę Akademia ecoCoach, gdzie uczę też innych coachów, tak? I jak pracować skutecznie, jak robić biznes. I e, widzę to właśnie taką różnicę pomiędzy super e, rewelacyjnymi coachami, którzy zarabiają, wiesz, pomagają innym ludziom stawać się milionerami, rozkręcać biznesy, a właśnie tymi, którzy nauczyli się, w sumie byli na tym samym programie, nauczyli się bardzo dużo, ale stoją i utkwili w tym, w tym, w tym miejscu, że nie do końca tak szybko się rozwijają jak inni. I to jest właśnie ten aspekt, czyli podtrzymywania kontaktu, że z jednej strony trzeba przede wszystkim wyjść na zewnątrz, tutaj to przygotowanie, o którym mówiłem, jest kluczem, ale później no nie wystarczy zrobić jeden telefon, spotkać się, tylko właśnie z jednej strony po, po podtrzymywać te relacje i to, co jest kluczowe w tym wszystkim, żeby nie myśleć o sobie, bo tutaj wielu ludzi myśli o sobie w tym networkingu, że ja się kontaktuję, ponieważ ja chcę zrobić biznes, ja chcę sprzedać albo ja chcę tam zrobić coś dla siebie samego, ale jeśli w tym wszystkim nie ma drugiego człowieka i patrzenie na to, okej, jakie są jego potrzeby, co on tak naprawdę potrzebuje, jeśli w tym networkingu ludzie zapomną o tym, że ten druga osoba jest istotna i jak ja mam pomóc tej osobie osiągnąć sukces i jeśli ja pomogę jemu osiągnąć sukces, to ja również przy tym samym też sukces osiągnę. Także to jest taki aspekt, który jest kluczowy.
To jest więc ciekawa rzecz, bo tak jak słuchałem ciebie, to sobie uświadomiłem, że ja w taki bardzo naturalny sposób, jak oddychanie, pomagam innym.
No,
Nie robię w taki sposób intencjonalny bardzo często, po prostu robię i tyle, nie? Teraz sobie uświadomiłem, że, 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 że to rzeczywiście nie jest taka rzecz oczywista, oczywistość, jak to się mówi klasyk, że, że, że dla części osób to trzeba intencjonalnie zaplanować, sobie gdzieś tam odhaczyć w liście kontrolnej.
tak, tak.
Czyli rozumiem tak, ty się jako introwertyk nie masz kłopotu z przygotowaniem, nie masz problemu z follow-upem, prawda? Natomiast te pozostałe trzy P, czy tam miałeś jakieś swoje bariery?
E, wiesz co, a przypomnisz te trzy P, ponieważ jeszcze przełamanie lodu.
Tak, przełamanie lodów, bo pierwsze bo przygotowanie to jest ok, podtrzymanie relacji ok, ale jak jest przełamanie lodów, pogaduszki, jak jest przemieszczanie się na evencie czy w przestrzeni social mediowej?
Aha, no. Aha. Okej, no tak, no to jest kwestia tego, że akurat ja z tymi rzeczami też no, do końca nie mam, nie mam jakichś tam wyzwań, aczkolwiek widzę to i to pewnie ty też zauważasz, że w naszym społeczeństwie, szczególnie dla ludzi i na eventach, które nie są przygotowane pod to, żeby właśnie takie, wiesz, pogaduszki e, realizować, to ludzie czasami dziwnie do tego podchodzą, nie? Że w sumie ty przychodzisz z dobrą intencją, ponieważ chcesz sobie po prostu, okej, no jesteście, e, jesteście po to, żeby tutaj też między innymi się poznać i żeby, żeby sobie zrobić w przyszłości biznes, tak? I czasami ludzie w, w Polsce odbierają takie pogaduszki, wiesz, właśnie na zasadzie takiej, że co ja tutaj będę, co ja będę tutaj się wysilał, po co ja będę odpowiadał na jakieś tam głupie tematy, tak? I jest tak.
Jak jechałeś, jaka pogoda, prawda, czy jesteś tutaj pierwszy raz, co cię tu przyciągnęło, kogo chciałbyś spotkać, prawda, czy były korki, jak z parkingiem, takie trywialne, banalne pytania, takie właściwie.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Tutaj moją receptą na to wszystko jest, na te pogaduszki, tak? To jest znalezienie czegoś takiego, co jak ja patrzę na człowieka i wydaje mi się, że to też wiesz, na którymś z twoich eventów to fajnie przerobiliśmy, gdzie ty to pokazałeś, żeby popatrzeć na dwie osoby, które są, coś mają bliskiego, nie? Że na przykład, nie wiem, choćby nawet stoją um, i mają garnitury, nie? Że to można ze sobą połączyć. E, są z tych samych miast, co właśnie jakaś anegdota.
Czasami wzrostem, prawda?
Tak, jakaś anegdota tutaj, wiesz, w tym, z tego obszaru, szczególnie B N I-owego, to jest mnóstwo anegdot, które ludziom mówią o tobie, nie? Jak ty właśnie, jak ty innych uczysz tego networkingu, że tam jakieś historie, w którym ty pytasz, e, jesteś może z Krakowa? <laughs> Tak? A ktoś odpowiada, no nie, no to w ogóle chodźmy poznać tych ludzi z Krakowa. <laughs> I to jest to, że patrząc na kogoś, no to my jesteśmy w stanie połączyć pewne rzeczy, jak widzimy pewne rzeczy, których wiesz, ja to zarówno wykorzystuję w tym obszarze zarówno biznesu, jakby choćby, choćby nawet moich prywatnych, wiesz, spotkań, na przykład urodzin, które organizuję. Nie? Wiem, że dwie osoby się zupełnie nie znają, widzę się po raz pierwszy, ale ja znam jednego z tego obszaru, że tam, nie wiem, był w Szwecji, ten drugi, że on właśnie pracował w jakiejś firmie szwedzkiej, ja ich łączę ze sobą, nie? I od razu im się łatwiej ze sobą mówi. I to jest z jednej strony taka pogaduszka, ale jak patrzymy na to, co oni mają wspólnego, to to też się rewelacyjnie łączy ze sobą. Także to jest rzeczywiście taka dobra praktyka, która, e, którą, którą polecam i to też właśnie zwró-, zwrócę uwagę, bo wielu ludziom się kojarzy networking, że to jest tylko do biznesu, a to równie dobrze można, wiesz, do wesel, <laughs> urodzin i wielu innych takich imprez prywatnych.
Towarzyskich oczywiście spraw.
Które...
Tak, wiesz, na tych takich imprezach mniejszych, kameralnych, rodzinnych, czy ze znajomymi to jest relatywnie łatwo, bo jak przychodzi na imprezę dziesięć piętnaście osób, to większość się zna i my tych ludzi jakoś tak w naturalny sposób się nimi zajmujemy.
Aha.
Natomiast jak jest event, to co ja widzę bardzo często, to nagle wiesz, a to marketing za to odpowiada, a to ktoś tam, a to kie-.
No. Do-, dokładnie.
I właściwie każdy staje, mówi, no niech oni robią, no niech, no, no niech robią, nie? Jak gdyby brak tego ownershipu to jest tą rzeczą, która, która się tutaj dzieje.
Tak, tak, tak.
A powiedz mi, jak przemieszczanie się na eventach i w social mediach, jak ci idzie?
No właśnie, to jest bardzo dobry aspekt, nie? Bo to mówisz, ty bardzo płynnie i dobrze się poruszasz zarówno w tym obszarze spotkań na żywo, jak i internetowych i mediów społecznościowych. I rzeczywiście jest bardzo dużo analogii, które jest pomiędzy tymi dwoma obszarami, nie? Że tutaj wielu ludzi traktuje te dwa obszary zupełnie inaczej i nie myśli o networkingu w obszarze mediów społecznościowych szczególnie, nie? Natomiast dokładnie są pewne takie same standardy, których można stosować i wiem, że ty to stosujesz, ja to tak samo stosuję, jesteśmy w wielu grupach tam, gdzie działamy, działamy wspólnie albo, albo wymieniamy się po poglądami.
Tak, wsparcia takiego, prawda, żeby tą zasadę wzajemności świadomie nią zarządzać, nie?
Dokładnie, dokładnie. Natomiast wielu ludzi właśnie w obszarze mediów społecznościowych na przykład dołącza do jakiejś nowej grupy I to jest właśnie, zapominają o tym, że to jest tak naprawdę tak, jakby weszli do jakiegoś pokoju, w którym na przykład ktoś prowadzi jakieś zajęcia albo ludzie ze sobą rozmawiają, tak? No i zamiast wejść i się przedstawić, powiedzieć, ok, jestem taki i taki, zajmuję się tym i tym, szczególnie, że stricte jest dość dużo takich grup, które zajmują się stricte biznesem i ludzie tam po to są, żeby się wymieniać informacjami, wymieniać poglądami, wymieniać tym, co nawzajem robią. A właśnie, wchodzą, nie, nie witają się nawzajem, później są i siedzą przez cały czas cicho, nie, nie odzywają się, tak? I, i to jest wiele obszarów takich naprawdę podobnych, czyli że właśnie jak w mediach społecznościowych ludzie do siebie piszą, to warto też, jak ktoś do ciebie pisze, to jest tak, jakbyśmy się spotkali na żywo i ktoś przy, podchodzi do ciebie, wyciąga rękę i mówi, cześć, jestem Marek, no to wiadomo, że warto odpowiedzieć, cześć, jestem tam Grzegorz albo jestem Krzysztof i tam jak się masz, tak? Wiadomo, że to są trywializmy, ale te trywializmy budują nam relacje, a pamiętajmy o tym, że w taki sposób poznaliśmy naszego kiedyś, naszą partnerkę, żonę, <laughs> męża, szefa, przyjaciela i może partnera biznesowego, tak, klienta, jak i dostawcę. Nie, nie, nie zapominajmy szczególnie o tym właśnie, o takim też podstawowym savoir-vivre, który jest zarówno w obszarze biznesowych spotkań, życia osobistego, jak i również tych spotkań online i bycia w mediach społecznościowych.
Marku, a teraz mamy pandemię i jak ona wpłynęła na twój biznes, jakie w tej chwili masz wyzwania, w jaki sposób, no, czy ja, czy tutaj słuchacze, my mogliśmy tobie pomóc, ewentualnie w jaki sposób możemy skorzystać?
Aha. Super, dzięki, że o to pytasz. Także jeśli chodzi o pandemię, no to ona nam częściowo pomogła się bardzo mocno scyfryzować, ponieważ jedną z naszych usług, oprócz procesów jeden na jeden, coachingu biznesowego, gdzie pomagamy przedsiębiorcom, dyrektorom, prezesom wzrastać, to mamy również Akademię ecoCoach, gdzie uczymy innych coachów wchodzić w zawód executive coacha, coacha biznesowego, mentora, stratega, doradcy strategicznego. I rzeczywiście myśmy te zajęcia prowadzili głównie w, w sposób na żywo, spotykając się i robiąc to na sali szkoleniowej. No i COVID nam pomógł się w stu procentach scyfryzować, tak? Czyli całe, całe programy, zarówno jedna grupa, druga grupa przeszły. Jedna przeszła w sposób hybrydowy, czyli że w pewnym momencie prowadziliśmy zajęcia w stu procentach na żywo. COVID przyszedł, był lockdown, no i przeszliśmy w stu procentach online, czyli zajęcia były w stu procentach online. Sprawdziło się to rewelacyjnie, ludzie pracują, pomagają innym przedsiębiorcom się rozwijać, zarabiają dobre pieniądze. I kolejna grupa tak samo w sposób taki, że częściowo mieliśmy na żywo, a ludzie, którzy byli woleli być ostrożniejsi albo na przykład byli gdzieś tam po kwarantannie, to sobie robili to online i byli z nami online.
e, i się to rewelacyjnie sprawdziło. Teraz od drugiego października zaczyna się kolejna grupa, zapraszam uczestników. Akademia EcoCoach, pisane razem kropka p l, znajdziecie tam informacje i będziecie mogli dołączyć, jak, jak i również dużo naszych case'ów na blogu, który znajdziecie. Wpiszcie sobie na przykład coaching z R O I w Google i wam wyskoczą tutaj nasze, nasze, nasze kursy, także zapraszam.
Marku, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za to krótkiego live, za to krótkie spotkanie. No,
Ja dziękuję bardzo, Grzegorz, także miło Cię widzieć i dziękuję bardzo wszystkim uczestnikom, którym mogłem się podzielić czymś ze swojego własnego doświadczenia.
wartościowe, bardzo fajne rzeczy, a ja pamiętam, jak żeśmy na tej Sardynii byli z Pawłem Bronikowskim, z Piotrkiem Kamińskim, z Robertem Kowalskim. Rzeczywiście startowaliśmy z firmą, bardzo pomogłeś tam przemyśleć wiele rzeczy i dzięki temu ta firma bardzo fajnie się rozkręciła. No niestety jeden z naszych wspólników wybrał inną ścieżkę, bo miał swój pomysł na życie, ale rzeczywiście bardzo fajny fundament tam wylałeś, za to Ci bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A już
No właśnie, super, to też jest, miło wspominam ten wyjazd, tutaj dla przypomnienia dla innych uczestników, byliśmy na łódce i pracowaliśmy nad strategią, wizją i też współpracą w gronie zarządu bardzo fajnej firmy i pozdrawiamy rzeczywiście Pawła i Piotra, jeśli to słuchają.
Roberta, tak. I to było fajnie, bo to okoliczności przyrody boskie, Sardynia, rzeczywiście Cagliari, to powiem szczerze, no jak to się mówi, made my day, to było piękne.
Roberta. Dokładnie. Dokładnie. No i oczywiście pozdrawiamy Andrzeja, Andy, tak, także kapitan Andy, także pozdrawiamy jego, jego łódkę.
Kapitan Andy oczywiście i jego, jego Marlena, tak. Fajnie. Fajnie. To wszystkiego dobrego w takim razie, do zobaczenia na eventach w realu. Dziękuję, cześć.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.